Grałem z widzami na moim Discordzie i jeden z nich zapytał, czy wygram dla niego karaoke o sto złotych na serwerze Minecraft. A ja na to:
Na Discorda Craftcube'a, nie? I tam o dziewiętnastej trzydzieści jest karaoke. I jest pierwsze miejsce sto złotych.
I co, chciałbyś doładowanie?
No nie, ale ci mówię kupić, bo ty to wygrasz, nie?
A ja nie gram tam.
To mi kupisz. Nie kupisz, tylko mi wygrasz.
Nie, no nie będziemy oszuki. Zaśpiewam znów wkraczam na serwer, w sensie znowu mam bana po prostu. Gdy wkraczam na serwer, wszystko odkrywa się. Węgierec stoi end, no i diamenty też. Już biorę w ręce kilof, przed siebie przedzieram się. Nic mi nie umknie, o nie. Czeka diaksowy set, jeden, dwa i trzy diamenty. Jeszcze jeden dla zachęty, ale będziesz panu. Weź adminie mnie nie banuj, znowu mam bana. No ja nie mogę, trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Ty Swan jesteś?
Ostatecznie zająłem drugie miejsce i wygrałem pięćdziesiąt złotych dla widza. A to wszystko dzięki temu, że gram z widzami na Discordzie.